Dwudzieste pierwsze mistrzostwa rozegrano w hali przy Chełmońskiego. Nie było już takiej pompy organizacyjnej jak przed laty, gdy zawody odbywały się w hali Stulecia czy hali Orbita. Mimo to impreza zakończyła się organizacyjnym sukcesem. Na szczególną uwagę zasługuje relacja na żywo z mistrzostw, którą można było obejrzeć w internecie. Większych sportowych niespodzianek nie było. Po raz drugi z rzędu zwyciężył Białorusin Paweł Szurmiej, drugi był Michał Szpakowski, a trzeci Bartosz Zabłocki. Wśród zawodniczek triumfowała Agata Gramatyka przed Julią Michalską i Magdaleną Mularczyk. Bardzo ciekawy przebieg miał właśnie finał pań. Rywalizowały bowiem ze sobą trzy nasze kandydatki do medali podczas Igrzysk Olimpijskich w Londynie. To najważniejsze rozstrzygnięcia wagi ciężkiej. Powody do radości nie tylko ze względu na dobrą organizację mają także wrocławianie. Po złoto w wadze lekkiej sięgnął bowiem nasz Paweł Rańda. Najlepsza w wadze lekkiej była natomiast Sylwia Liśkiewicz. W uzupełnieniu wyników warto wspomnieć o juniorach. Po złoto sięgnęli Marta Wieliczko i Damian Felau. Mistrzostwa Polski na ergometrze wioślarskim to nie tylko rywalizacja o medale, to także spotkanie wszystkich pasjonatów wioseł bądź ergometrów. W turnieju wystartował kolejny raz Paweł Siejkowski, czterdziestopięcioletni, legendarny już zawodnik, o wygraną nie walczył, ale przybył z Hamburga, bo ergowiosła wrocławskie to on, a on to wrocławskie ergowiosła. W mistrzostwach wystartowało blisko stu osiemdziesięciu zawodników. Z czołówki krajowej zabrakło jedynie złotych medalistów Igrzysk Olimpijskich w Pekinie z czwórki podwójnej.